Katarzyna, jesteśmy na wyjątkowym wydarzeniu, a jakim to jest, jakim są właśnie warsztaty Malowanie przy szampanie. Powiedz przede wszystkim, co to jest za wydarzenie i dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział właśnie w tych warsztatach i w tej galerii.
Mam niewątpliwą przyjemność uczestniczyć po raz drugi już w tego rodzaju evencie. Pierwszym był z panem Wilkoniem, mistrzem, w tej chwili z panem Jackiem Maślankiewiczem. A przede wszystkim jest to inicjatywa do jakoś pobudzająca kreatywność, <laughs> ponieważ no, do tej pory jakby poza moim obszarem zainteresowań było malowanie. Przy tym już drugim evencie naprawdę jestem już jakby, poruszam się w tym coraz sprawniej. Na pewno właśnie pobudza kreatywność, zdolności manualne, a także można oczywiście napić się w doborowym towarzystwie <laughs> szampana i porozmawiać na wszelkie tematy.
Nasuwa się pytanie, czy Prosecco, czy szampan, w ogóle tak naprawdę, czy szampan pomaga w twórczości artystycznej?
Na pewno jakby wyzwala, <laughs> że tak powiem, siły też inne, także na pewno nie przeszkadza. <laughs> Tak bym to ujęła.
A dlaczego właśnie to miejsce, dlaczego ta galeria? A co takiego wyjątkowego dane miejsce ma w sobie?
A klimat, atmosferę, przede wszystkim jest to miejsce wspierające działalność polskich artystów, co jest też bardzo znamienne. Także no jakby wszystko w jednym tworzy tak niepowtarzalny klimat tego miejsca i dlatego warto je odwiedzać.
Proszę jeszcze naszym widzom przedstaw się, czym na co dzień zajmujesz się, skąd przyjechałeś na dzisiejsze wydarzenie oraz gdzie ciebie można znaleźć w social mediach.
Na co dzień zajmuję się nieruchomościami oraz modą. Opposite Attracts, jak to można powiedzieć. Można mnie znaleźć na Instagramie, tylko taki mam skomplikowany dosyć nick, także no nie wiem, jak go podać. O O jeden Kate B.